Słuchajcie, jesteśmy prawdopodobnie na jednej z najlepiej zachowanych świątyń pogańskich, bądź miejsca kultu i obrzędów. Jeszcze pamiętam to miejsce, gdzie mur był takiej wysokości. Ta ściana była postawiona i te elementy, które tutaj są, tworzyły tak jakby taki ekran. To było zasłonięte. Ten mur był postawiony i był w całości. Kiedy to wywrócono, nie mam zielonego pojęcia. Ja byłem w tym miejscu ostatni raz przeszło dwadzieścia lat temu. Zwróćcie uwagę, że ten stół obrzędowy jest jednym z najstarszych, jakie znam. On jest prawdopodobnie nawet starszy od tych stołów, które są na Ślęży. W tym miejscu znajdowała się głowa ofiary. W tym miejscu znajdowało się odbyt i genitalia. W momencie, kiedy krzyżowano osobę, kiedy ją tutaj katowano w tym miejscu, głowa spoczywała tu, genitalia tu. To, co było nieczyste, spływało prawdopodobnie w tą stronę, głowa była odcinana. W tym miejscu odprawiano obrzędy. Stare kamieniołomy, których my nie jesteśmy w stanie nawet określić czasu, bo geolodzy i ludzie, których znam, których tu przyprowadzałem, chciałem im to miejsce pokazać, mówili, że to jest niemożliwe, że coś takiego istnieje. Sami teraz widzicie, pokaż mury, które jeszcze się zachowały. Tak to wyglądało w oryginale. Tu nie było zaprawy, to trzymało się wszystko własnym ciężarem. To było zbudowane właśnie tylko i wyłącznie z monolitu. Był postawiony ten ołtarz, który był skierowany w tamtą stronę, plus ten stół. Jeżeli wierzyć przekazom, jeżeli wierzyć legendom, właśnie w tym miejscu, nie powiem, że nekromanci, ale jakaś grupa, my byśmy teraz powiedzieli satanistów, innoobrzędowców, odprawiała jakieś dziwną, dziwne obrzędy, gdzie składano ofiary z ludzi. I właśnie to jest ostatni zachowany e, taki stół. A teraz zwróćcie uwagę na panoramę. Znowu jesteśmy, cały czas jesteśmy w zasadzie w okolicach Kudowy. Cały czas jesteśmy niedaleko Kudowy i tu znajduje się takie miejsce. Nikt nie zaprzeczy temu, nikt teraz nie podważy i nie powie, że tego nie było. Prawdopodobnie to miejsce, co tu widzicie, to był fotel, na którym siedział kapłan. Tu. Tu prawdopodobnie w ten sposób siadał sobie kapłan, obserwując miejsce, gdzie składano ofiary. Być może tak to się odbywało, ale czy to była prawda? Nie dowiemy się nigdy. Jest to prawdopodobnie ostatnie miejsce w takim stopniu i w takiej formie zachowane. Madziu, pokaż jeszcze od tej strony, jak to wygląda. Jak wygląda właśnie ten stół. Żebyście wszyscy zobaczyli, jak wygląda taki stół, który jest postawiony na czterech nogach. Obelisk, kamień. Jeżeli ktoś ma inną wersję, inną teorię, proszę bardzo, piszcie, mówcie. Ja jestem otwarty na wszelką polemikę.
Także zwróćcie uwagę, specjalnie wybudowany taras, specjalnie postawiony budynek z kamieni i coś takiego. I teraz spójrzcie w dół. Schodzimy, to są schody. Tu są wyrobione schody w kamieniu. To są, to nie jest przypadek, że ktoś tu zbudował ołtarz i tu są schody. Słuchajcie, schodzimy troszeczkę niżej, pójdziemy trochę dalej. Natrafimy na coś podobnego. Tylko nie w takiej formie, jak to jest zachowane tu. Tylko że to powstało siedem osiem wieków temu. Ale Niemcy w czasie drugiej wojny światowej to miejsce także wykorzystywali do obrzędów. W jakim celu i po co? Też nie wiem.